Siemaneczko, z tej strony Kimo i jak widzicie, właśnie wyszedł update halloweenowy, także jak najszybciej was o tym informuję. Z takich dość, myślę, ciekawostek, no to przede wszystkim tak. Wyszła nowa skrzynka, 23 nowe kosmetyki, wyszły 3 nowe taunty, które zaraz sobie obejrzymy. Jest również tam 15 nowych unusuali, no i 5 nowych map. Także od razu zacznijmy najpierw od tauntów. Także są 3 nowe taunty, jak mówiłem. Pierwszy taunt tutaj do medyka. Takie nic wielkiego. Tutaj jest do scouta. I tu fajne całkiem nawiązanie do tego, że scout głównie powinien brać apteczki, a niekoniecznie medyk. I tutaj dla grubego pas. Okej. Spoko, myślę, że może być. Także teraz jest fajny nowy czas właśnie, też głównie dlatego, że kontrakty są, więc można je oczywiście robić. A tutaj jest skrzynka, swoją drogą zajebisty kolor. Także patrzymy. Okej, wiele podobnych kosmetyków, takie jak te już niestety mamy w Team Fortressie, ale mi się wydaje, że mimo wszystko spoko, że dodali. I teraz tak, zobaczymy od razu sobie te mapy. Jest ich 5. Nie wiem, która to która. Możliwe, że jest tutaj jakiś fajny, nie wiem, tryb nowy. To wątpię, bo chyba nowego trybu nie ma. Ale tak, możemy też robić kontrakty, tak jak zawsze, halloweenowe, więc sobie od razu je aktywuję i myślę, że będę robić jakieś streamy, może właśnie będę nagrywać też opening potem pumpkinowych paczuszek, także na pewno coś z tego będzie, coś z tego wyjdzie. Generalnie jestem z lekkim opóźnieniem, bo byłem się myć, ale aktualizacja jest, także fajnie, że jest ta aktualizacja. Pół godziny spóźniony jestem, kurde, ja pierdzielę, nie wiem widzowie, nie? Mówię wam, w ogóle mam innego HUD-a. Ostatnio sobie zmieniłem, bo mój HUD się trochę popsuł, nie wiem czemu nie chce mi działać kustomizacja. Ale wyszukajmy sobie mapy, może już ktoś będzie grać. Liczę na to, że w miarę szybko wyszuka, bo czasami to bywa dość długo. Z takich innych jeszcze rzeczy mogę powiedzieć, że Halloween trwa do 7 listopada, także mamy dość sporo czasu, żeby zrobić wszystkie kontrakty oczywiście. A z takich oczywiście też mniejszych rzeczy, no to są jakieś tutaj zmiany w samym Zombie Infection, w... Okej, ej, to jest... Czy nie ma takiej normalnej mapy? W sensie nie ma tej mapy, tylko ona nie jest teraz zrobiona na mapę zombie, znaczy na mapę halloweenową. Kojarzę tę mapę, że ona by była normalnie w Team Fortressie, tylko zrobiona jest teraz na Halloween.
Także myślę, że spoko, ale klimatem ładna mapa. Póki co widzę, że klimatycznie jest zarąbistą mapą naprawdę. Także fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje ta mapa. Takie dwory. Ładna jest ta mapa. Oczywiście nie wiem jeszcze, jak jest z innymi, ale sobie na chwilę tutaj tylko zagramy, zobaczymy, popatrzymy, jak wygląda ta mapa głównie. Ale no tak jak mówię, fajnie się całkiem prezentuje już z tego, co widzę. Fajnie to wygląda, w ogóle wow. Fajnie dodane tutaj takie kłódki duchowe. Także myślę, że jak najbardziej mapa taka na plus. I potem trzeba będzie zobaczyć oczywiście inne, gdyż jest ich 5. Nie wiem, czy w tamtym roku nie było 6. Także nie wiem, czy jest ich mało, czy jest ich dużo. Nie wiem, jak to określić. Ale wydaje mi się, że jest ok. Szkoda, że coraz więcej jest kontraktów, bo na 100% są te mapy znowu w kontraktach. I już są mapy społeczności 5. No, trochę tych kontraktów generalnie jest.
Dobra widzowie, więc przede wszystkim, żeby wam było prościej, tutaj wam robię od razu i reklamę Discorda, no i oczywiście pokażę wam, jak mniej więcej działa, bo wiem, że dużo osób z was ma problem z tym, także przede wszystkim klikamy tutaj, to jest pierwsze, co widzicie, klikamy tutaj OK. Następnie pojawi nam się tutaj znacznie większa ilość kanałów, także przechodzimy do dostań rangi. I tutaj możecie sobie odebrać rangi zarówno jeżeli chodzi o gry, w jakie gracie, tutaj też możecie sobie wybrać swoją płeć, swój wiek i bardzo ważne tutaj dla Was, szczególnie dla widzów Team Fortressowych, jest tutaj ranga loadouty. Musicie po prostu na nią kliknąć, wtedy otrzymacie rangę loadouty, która da Wam dostęp do loadouty TF2, gdzie możecie podawać swoje loadouty do odcinka.
Na wszystkich mapach trzeba zagrać, na wszystkich mapach zrobić te kontrakty. Jest już chyba prawie 100, bo jeszcze nie 100, ale prawie 100 kontraktów do zrobienia. Więc to jest naprawdę dużo i masa czasu trzeba poświęcić na to, żeby grać, zwłaszcza jeżeli nie gra się z teamem, bo jeżeli z teamem się gra, to jakoś te kontrakty szybciej się nabija, bo wszyscy razem nabijacie. Dlatego może właśnie zacznę robić to na streamach, żebyście mogli sobie też dołączać, byście robili ze mną kontrakty i myślę, że to by było najlepsze po prostu. Aktualizacja ok, czapki mamy już większość podobnych czapek już jest w Team Fortressie, także nic innowacyjnego. Ja cały czas czekam na coś związanego z MVM-ami, gdyż no MVM-ów nie dodali mapy. Szkoda. Liczyłem na to, że może dodadzą rzeczywiście coś z MVM-ami. Ale no nie wyszło, więc... Ale liczę, że może po jakimś czasie, za niedługo, może znajdzie się i dodadzą w końcu te mapy MVM-owe. Mech, dobra. Także to było na tyle. Wiecie, że jest aktualizacja. Komentujcie, subskrybujcie i na razie. Cześć, widzowie.